Widzowie, dzisiaj będę pokazywał mikroorganizmy pod mikroskopem. Właśnie widać, że one ruchliwe są. Są też mniejsze. To jest oczywiście ciliate po angielsku, jak ktoś by chciał wiedzieć. Ich jest bardzo dużo. Szukam wam. Oj, taki o jest. One są interesujące, ładne, żółto, czarne, żółto. Też mają takie włoski naprzód, żeby czuli, gdzie oni idą. Poszukam wam jeszcze więcej mikrobów. Oj, taki o jest mikroorganizm. Oj, taki o. Oj, dwa są. Są bardzo takie dziwne. To jest druga część tamtego filmu, więc to będzie ostatni filmik o tych mikrobach. I następny tydzień będę nagrywał świąteczne filmy. W sobotę, więc zobaczcie ich. Ale wracając do filmu. Właśnie widać, że one są ruchliwe, takie o są. Jest dużo bardzo. Jest naokoło ziemia. Wszystko, co byście chcieli w wodzie z doniczki. Taki o jest. No i oprócz tego są bardzo ciekawe. To jest oczywiście druga kropelka, co ja biorę z tych mikrobami. No i będziemy kończyć. Cześć.